Hej kochani, ten one shot będzie wyjątkowy, bo po pierwsze pokażę w nim swoją twarz, po drugie jest nagrywany profesjonalnym sprzętem i wy tego nie widzicie, ale to jest profesjonalny statyw z miliardem pokręteł, których ja bym sama w życiu nie ogarnęła. I po trzecie, nie nagrywam u siebie w domu, tylko w miejscu, które zwę miejscem szczęścia, bo no zobaczcie, gdzie ja stoję. Tu jest pełno komiksów. Tu są komiksy DC, naprzeciwko mnie są komiksy Marvela, czyli no widok słaby. Ale tam po drugiej stronie szafy są komiksy Vertigo, czyli już fajnie. Są tutaj takie cuda jak trzy takie wielkie tomiszcza od Jeffa Johnsa. Pragnę w tym momencie pozdrowić Weronikę. Wiem, że mnie nie oglądasz, ale zobacz, co mam w rękach. To nie ma sensu, prawda? I takie cudo. Patrzcie. Jeden z najlepszych komiksów wydany przez DC kiedykolwiek. Jeżeli śledzicie mnie na Facebooku, a mam nadzieję, że to robicie, to zapewne już wiecie, gdzie jestem, bo wrzucałam jakiś czas temu zdjęcie tego tomiska z oznaczeniem miejsca. Tak, jestem w Bibliotece Uniwersyteckiej na ulicy Ratajczaka w Poznaniu. W ogóle o bibliotece i o tym miejscu dowiecie się więcej pod koniec filmiku. Podtrzymam Was trochę w niepewności. Najpierw przedstawię Wam temat, na jaki będę dzisiaj rozmawiać z okazji 150 subskrybentów. Będzie to temat Tima Drake'a. Chciałam Wam opowiedzieć, jaką niesamowitą postacią był Tim Drake, zanim został zmasakrowany w New 52 przez okropnych scenarzystów z Teen Titans. Zacznijmy od początku. Te okna można zamknąć, żeby tu było ciszej. No, one są takie wysokie, chyba nie bardzo. Zacznijmy od początku istnienia tej postaci, które większość z Was może kojarzyć ze starych semików. Tim Drake pojawia się w komiksach po śmierci Jasona Todda. Kiedy Batman tę śmierć jeszcze przeżywa, bijąc na przykład przestępców dużo mocniej niż faktycznie powinien. I popada w coraz większe odmęty mroku. Tak wiecie, jak Batman potrafi. On ma takie momenty, że po prostu nie zbliżajcie się do mnie, bo was wszystkich zabiję, wszyscy dookoła mnie umierają, moi rodzice nadal martwi, świat taki beznadziejny. No to jest właśnie jeden z tych takich jego humorów. Któregoś pięknego dnia Tim odwiedza Wayne Manor, gdzie zastaje Alfreda oraz Dicka Graysona, który jest już w tym czasie Nightwingiem. Zresztą no, wygląda jak dorosły facet, no sami zobaczcie. Nie pasowałyby już do niego rajstopki Robina. I Tim tam przychodzi i opowiada, że wiesz co, bo ja wiem, że ty kiedyś byłeś Robinem i ja wiem, że Bruce Wayne jest Batmanem. Grayson oczywiście nie chce wprost przyznać, że Drake ma rację, więc jakoś tak go pyta, a skąd taki szalony pomysł przyszedł ci do głowy, chłopcze?
Tim opowiada, że kiedy był dzieckiem, to rodzice zabrali go do cyrku na występ latających Graysonów. Pech chciał, że to był ten wieczór, kiedy rodzice Graysona zginęli. I mały Tim Drake to widział i później miał koszmary i non-stop śnił mu się fikołek, który Grayson wykonał i później jego rodziców, którzy spadają z batuty. Jakiś czas później widział w telewizji relację z jakiejś akcji Batmana oraz Robina, gdzie Robin wykonał znajomy dla naszego bohatera fikołek. I skojarzył on, że Robin i Dick Grayson to jedna i ta sama osoba. I mając tę wiedzę, bardzo łatwo dowiedzieć się, kim jest Batman. No chyba że mówimy o New 52, bo tam domyślił się tylko, tylko Lex Luthor, który jest geniuszem. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to wieczne zło się kłania. Ono chyba gdzieś tu jest. Przykro mi, nie umiem szukać w bibliotece. Zawsze pan bibliotekarz musi mi pomóc, bo generalnie jestem trochę niepełnosprytna. No, ale to tu gdzieś jest. To tu na pewno gdzieś jest. Przez wiele lat Drake nikomu nie zdradził tajemnicy Bruce'a, nie powiedział nikomu, kim jest Batman tak naprawdę. Dlaczego postanowił teraz udać się do Wayne Manor? Dlatego, że zauważył, że Batman jest właśnie zbyt brutalny, zbyt bardzo idzie w stronę mroku, kiedy nie ma przy sobie cudownego chłopca. I chce mu jakoś pomóc i tak trochę ma nadzieję, że może on by tym Robinem został. I Grayson nawet uważa to za całkiem dobry pomysł, jednak Batman się boi, bo on nie chce kolejnego Jasona Todda. On nie chce, żeby kolejne dziecko zginęło. Początkowo pozwala Drake'owi siedzieć tylko w Batjaskini i pomagać mu zdalnie przez Batkomputer, samemu go szkoląc, ale tylko w Batjaskini, nie pozwala mu wychodzić na ulicę w stroju Robina. I w pewnym momencie stwierdza, że Tim jest już gotowy na to, aby przebyć mocniejsze szkolenie, bo chce Tima Drake'a wyszkolić w maksymalny sposób, tak żeby on na pewno nie zginął, żeby nie przechodzić na pewno tego samego co z Jasonem. I wysyła go do Europy, gdzie Drake uczy się różnych sztuk walki. Taka ciekawostka, właśnie podczas tej podróży Tim musi wybrać sobie broń i ma jakieś do wyboru miecze, shurikeny, no generalnie rzeczy, które mogą zabić i on wybiera kij. Dlatego jeżeli widzicie w komiksie kadr, gdzie Robin walczy kijem, to na 95% jest to Tim Drake. Zanim jednak Drake został wyszkolony, zanim jednak do tej Europy poleciał, to dotyka go pierwsza taka osobista tragedia, bo jego rodzice zostają porwani. Jego mama umiera, znaczy zostaje zamordowana, natomiast jego tata jest w śpiączce i właśnie wtedy Batman już w ogóle bierze go pod swoje skrzydła Później, kiedy jest wyszkolonym już Robinem, to jego tata budzi się ze śpiączki i przez chwilę jest fajnie, ale ostatecznie także zostaje zamordowany, więc widzimy, że Drake także w życiu nie ma lekko. I właściwie jedyna osoba, jaka mu została, to Bruce. I tutaj właśnie zaczynają się problemy, bo po pierwsze pojawia się Damian Wayne, jedyny biologiczny syn Bruce'a, o jakim wiemy w każdym razie. I Damian jest, no... Damian jest małym mordercą wychowanym przez Ligę Zabójców. I on twierdzi, że skoro on jest biologicznym synem Batmana, no to Drake, co ty tu robisz? Oddawaj fartucha i do widzenia, to ja będę kolejnym Robinem. Ostatecznie za życia Batmana do tego nie dochodzi, natomiast kiedy Batman umiera, wiecie, jedyna osoba, jaką Drake miał na świecie, jego przybrany ojciec, bo on go po śmierci jego drugiego rodzica adoptował, jego tatuś adoptowany, on umiera. Były nawet kości obleczone w batstrój. Sam Drake sprawdzał te kości, czy one na pewno należą do Bruce'a, bo wiecie, śmierć w komiksach to różnie to bywa. I stwierdza, że tak, to są kości Bruce'a. Pelerynę po Batmanie przejmuje jego pierwszy Robin, Dick Grayson. Natomiast na Robina bierze sobie Damiana Wayne'a z dwóch powodów. Po pierwsze, na Damiana ktoś musi mieć oko, dlatego że, no, jak wspomniałam, Damian jest małym mordercą wychowanym przez Ligę Zabójców. A po drugie, twierdzi, że źle by się czuł w kontaktach Batman-Robin z Timem, bo on uważa, że Tim jest mu równy i nie chciałby mieć takiej relacji, że jest jego pomocnikiem. I zaraz, w tej chwili mamy w tej historii dwóch Robinów, bo skoro Damian został Robinem Graysona, to co z Timem? Co z Timem? Co dalej? Tim, chociaż sam badał ciało Batmana, twierdzi, że Bruce jednak żyje. Wszyscy myślą, że po prostu z tej rozpaczy po śmierci Batmana no troszkę mu odwaliło i koniecznie chce jakoś znaleźć sobie jakiś sens w życiu i tym sensem jest właśnie odnalezienie Batmana, który przecież już nie żyje i że no generalnie chłopak trochę odleciał. Co więcej, Drake sam widzi, że nie może być dwóch Robinów, nie może być takiej sytuacji, że dwójka bohaterów nazywa się w ten sam sposób. Zmienia on swój kostium i nazywa się Red Robinem. I myślę, że na tym możemy skończyć nasze opowiadanie o Timie Drake'u sprzed restartu. Chciałam Wam na koniec polecić serię o tytule Red Robin, która właściwie pokazuje nam Tima, który stara się znaleźć odpowiedź na to, czy Batman żyje, znaleźć jakiś trop, że faktycznie tak jest, żeby przekonać resztę Batrodziny i przy okazji rozwala całą Ligę Zabójców. Także dzieje się całkiem sporo. Jest to jedna z najlepszych serii z Timem Drake'iem, jakie czytałam w życiu. Więc polecam Wam z całego serca. Ona nie jest długa, bo ma kilka zeszytów, także na pewno nie wkopiecie się w jakiegoś omnibusa. I polecam, polecam, polecam. A i jeszcze taka malutka dygresja. Jeżeli chcecie poczytać dobry komiks o Graysonie jako Batmanie, Damianie jako Robinie, to polecam Ej, to chyba był długopis. Znaczy dobrze, że nie komiks. Batman i Robin Morrisona, niesamowity komiks, tak dobrze napisanego, dynamicznego duetu to jeszcze w życiu nie widziałam. Chociaż całkowicie odwraca normalny model, że to Batman jest ten mroczny, a Robin jest ten wesoły. Tutaj jest zupełnie na odwrót. Morrison świetnie się tym pobawił i to jest seria, którą ja zawsze polecam wszystkim z całego serduszka. Czytajcie to. A teraz przejdziemy do historii Tima Drake'a z New 52. Jest ona nam ukazana w zerowym numerze Teen Titans, który jest tak złą serią, że ja bym mogła cały odcinek nakręcić, jak bardzo jest złą serią, nie wchodźmy w to teraz. Poznajemy młodego Drake'a, który jest małym geniuszem. Ma same szóstki w szkole ze wszystkich możliwych przedmiotów, jest świetnym hakerem i jeszcze dodatkowo gimnastykiem. Poznajemy go na jakichś zawodach w gimnastyce, kiedy on na takim koźle robi jakieś wygibasy w bardzo obcisłym stroju. I na trybunach siedzą jego rodzice, którzy są z niego bardzo dumni, ale jest tam dwójka także obcych ludzi, jakichś starszych panów. I dopiero po chwili dowiadujemy się, że ci dwaj panowie to jest Batman oraz Alfred w gumowych maskach starych ludzi i oni obserwują tego chłopca, który ma, chciałam tylko zaznaczyć, myślę, że jakieś 14 lat, dlatego że w wiecznym Batmanie on mówi, że ma 16 lat, więc tak może 14-13 miał. Czy tylko mi się to wydaje dziwne? Znaczy, trochę pedofilsją zajeżdżające i generalnie nie? To tylko ja? Wy tak nie macie? Ja tak mam na przykład. Nie wiem, nie podoba mi się cały ten koncept. Dowiadujemy się, że Tim Drake ma taki projekt, małą obsesję w głowie, że chce się dowiedzieć, kim jest Batman i chce się do niego przyłączyć, chce być jego partnerem i zastąpić poprzedniego Robina, dlatego że domyśla się, że coś stało się złego, bo Batman właśnie jest w tym samym etapie życia, o którym opowiadałam, kiedy mówiłam wam o originie Tima sprzed restartu, czyli Jason niedawno umarł i Batman zachowuje się w sposób dziwny, mroczny i Tim chce mu pomóc i zostać jego cudownym chłopcem. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Timowi wydaje się już, że odkrył tajną tożsamość Batmana, ale to tak naprawdę była jakaś jedna z tożsamości przygotowanych chyba na tę okazję przez Batmana, albo się pomylił, szczerze mówiąc nie jest to w ogóle wyjaśnione w komiksie. I idzie do miejsca, które wydaje mu się być kryjówką Batmana i Batman już tam na niego czeka, bo on wiedział, że on tam pójdzie, bo go obserwuje w gumowej masce na twarzy. Nie wiem, nie mówiłam, czy ta historia będzie miała sens. I spotykają się w miejscu, które jest opuszczoną ptaszarnią w Gotham i odbywają rozmowę. Tim mu mówi, ej, no weź, ja chcę być twoim Robinem, ja podpiszę ci nawet dokumenty, że jakby mi się coś stało, to to nie jest twoja wina, nie wiem, straż.
Wow, stary błaga o bezpłatny staż u Batmana. Kurczę, ja myślałam, że to ludzie szukający pracy w Polsce są zdesperowani. Natomiast Batman mu mówi: Tim, wróć do domu, masz kochających rodziców, jesteś nastolatkiem, rób normalne rzeczy, jakie robi nastolatek, mi daj spokój. Ja w tej chwili blokuję ci wszystko na laptopie, ty już mnie drugi raz nie wyśledzisz. Po prostu zacznij mieć życie, bo to się może źle skończyć dla ciebie, jeżeli będziesz się kręcił w moim pobliżu. Tim Drake jest bardzo niepocieszony, jednak słucha Batmana i znajduje sobie nowe hobby. Nowe hobby Drake'a. Słuchajcie, bo ja chcę wam tylko przypomnieć, że on przed restartem był geniuszem, który generalnie miał zostać w przyszłości Batmanem, no jako jedyny z tych Robinów miał na to zadatki. Uwaga, co wymyślił. Jego nowe hobby. Postanowił okradać bogatych ludzi i przelewać pieniądze z ich kont na cele charytatywne. I pierwszą osobę, jaką sobie wybrał na cel, był Oswald Cobblepot. Co mogło pójść nie tak, jeżeli okradasz jednego z najpotężniejszych i najbogatszych przestępców w Gotham? Nie mam pojęcia, no przecież to współczesny Robin Hood z tego naszego Drake'a. Batman się o tym dowiaduje, wsiada w Batmobil i zasuwa do domu Drake'ów. Jest w ostatniej chwili, bo Pingwin wysłał przestępców, żeby złapali Drake'a, bo jakoś go wyśledził, nie wiem, nie jest to wyjaśnione w żaden sposób. Jednak ci przestępcy to jacyś kretyni, bo zamiast wejść do domu i zabić całą rodzinę, to stają przed domem i po prostu w niego strzelają, wiecie. Nie wiem, czy to była broń maszynowa, czy o co chodziło, tak po prostu w dom. Jaką oni mają pewność, że ich zabiją? A jakby ich w tym domu nawet nie było, skąd oni wiedzą, że... Aaaa! W każdym razie Batman jest w ostatniej chwili, rzuca się na Drake'a i powala go na ziemię, także strzały pistoletu świstają im nad głową i prawie wszyscy giną, ale jednak nie, bo jest tam Batman i ich ratuje. No i trochę przypał, trochę słabo, dlatego że wiadomo, że Pingwin jest dosyć mściwy i trzeba całą rodzinę objąć programem ochrony świadków, żeby Cobblepot ich nie dojechał, mówiąc wprost. I teraz mój najlepszy, słuchajcie, taki motyw, jaki w tej chwili, jaki oni tam odwalili, to po prostu w komiksach rzadko się zdarza. Batman rozmawiał z rodzicami Drake'a i oni mu powiedzieli, że wiesz co, bo ty załatwisz dla naszego syna więcej niż my kiedykolwiek damy radę. Zaopiekuj się nim. Koleś, którego nie znacie w cosplayu nietoperza, walczący z przestępczością, co on może zapewnić waszemu dziecku? Śmierć w młodym wieku? Rodzice tysiąclecia. No więc co się dzieje? Rodzice Tima zostają objęci programem ochrony świadków i wysłani gdzieś w świat. Natomiast Tim zostaje z Batmanem i zostaje jego pomocnikiem.
A żeby jeszcze było fajniej, to chcę Wam przypomnieć, że na początku New 52 dowiadujemy się, że Batman już 6 lat działa w Gotham. Więc żeby upchnąć czterech Robinów w 6 lat, to historia Tima Drake'a została mocno skurczona i no nie było czasu na to, żeby był Robinem. On od początku wybrał sobie pseudonim Red Robin. I no nigdy nie był Robinem. Dziękuję. Czy ja mogę kończyć tę historię? Czy ja mogę przestać mu opowiadać ludziom o słabych komiksach? Bo mam nadzieję, że zrozumieliście, dlaczego uważam, że nowa historia Tima Drake'a jest co najmniej kpiną. I czekam, aż Rebirth w końcu naprostuje tę postać i w końcu da się ją lubić znowu, bo ja od 2.11 nie czytałam z nim ani jednego dobrego komiksu. Trochę jest w Detective Comics leciutko, może leciutko lepiej, ale to nadal nie jest Tim Drake. On jest tam jedną z wielu postaci, która coś mówi, coś robi, ale ja nadal go nie lubię. Czekam, aż w końcu dostanę taki numer, po którym Tim Drake znowu zacznie być fajny. Czy to się nagrywa? Cały czas nagrywa. Dobra, dobra. Dobra, to skoro już się naględziłam o Red Robinie, to trochę więcej o Bibliotece Uniwersyteckiej. To miejsce, w którym stoję i w którym widzicie te piękne komiksy tutaj DC, to jest czytelnia komiksów, której wielkie otwarcie będzie 17 września na Dniu Batmana i bardzo serdecznie Was tu zapraszam, dlatego że po pierwsze eventy w bibliotece są super, a po drugie będę miała tu prelekcję i będę opowiadać o wszystkich Robinach, ponieważ tematem mojej prelekcji będą właśnie oni. Chciałabym bardzo szczegółowo wejść w ich originy, bardzo dużo o nich opowiadać. Tutaj mieliście taki przedsmak, czego możecie się spodziewać, słuchając teraz tej mojej opowieści o Timie Drake'u. Natomiast nie martwcie się, coś się powtórzy, ale na pewno rozbuduję jeszcze tę historię. Na przykład opowiem więcej o jego rodzicach, jak dokładnie zginęli, jak do tego doszło, jak umarła mama, jak zmarł tata, w jakich komiksach, wszystkiego się dowiecie. Jeżeli natomiast 17 września nie możecie pojawić się w Poznaniu na tym evencie, to spoko. Czytelnia komiksów będzie dla Was otwarta zawsze, no bo to jest nowa czytelnia, która się otwiera w BU i możecie tu przyjść i poczytać te wszystkie komiksy DC, Marvel, Vertigo Comics. Dodatkowo są inne amerykańskie komiksy, są komiksy francuskie, są komiksy polskie, ja nawet widziałam TM Semiki, takie jeszcze popakowane, dlatego że biblioteka w tej chwili jeszcze ogarnia to wszystko, dlatego że kiedyś komiksy można było czytać jedynie w czytelni zbiorów specjalnych, gdzie szło się po schodach i dzwoniło domofonem. Jakoś bardzo mnie bawiło, że w bibliotece dzwonię domofonem. Natomiast w tej chwili będzie to na parterze i możecie tu przyjść i czytać komiksy. Potrzebujecie coś więcej? Potrzebujecie jeszcze jakiejś zachęty? No ja nie, ja na pewno będę tu wpadać w roku akademickim, dlatego że są tu komiksy i polskojęzyczne, wszystkie, które zostały wydane w Polsce, oraz anglojęzyczne. Także miśki.
Mam nadzieję, że widzimy się 17 września. Mam nadzieję, że wpadniecie na moją prelekcję. Inne oczywiście także polecam odwiedzić, jak już tu będziecie. I buziaczki, widzimy się w kolejnym odcinku Zabawnej Zeszytówki. Jestem bardzo ciekawa, co wymyślę na subskrybenta numer 200, bo ciężko będzie mi przebić ten odcinek. Gdzie jest wieczne zło? Gdzie jest to wieczne zło, które ja wam chciałam pokazać, no? No na bank to jest. Bo Egmont wysyła bibliotece rzeczy. I znalazłam! Ej, pół... Stało za mną, no po prostu tak nie zauważyć.